No, witam serdecznie, proszę Państwa. Dzisiaj będzie taki może, nie chcę też tak mówić od razu, przepis dla biedaków, biedaków. Czyli no, ja też się w tej kategorii jak gdyby odnajduję, proszę Państwa, odnajduję się w tej kategorii, jak już widzicie, na deskę został rzucony, rzucony boczek, boczek, tak, no miało, mam to dam, wedle mojej zasady. Tu już garnek, garnek nastawiam, proszę Państwa. Zerknijcie, zerknijcie. Ja nie wiem, jak ja to mam kamerę ustawiać, żebyście wy bardziej jak gdyby ze mną tutaj uczestniczyli. Soli to też ponoć nie można dawać dużo, więc tonuję, tonuję. Dobra, garnek nastawiam. Cholera, jest kocioł w kocie. Na maszynce jest po prostu kocioł. Maszynka wyglancowana, wyglancowana na zicher. Dobra, podpalamy gaz. Kurde, na internecie oni tak podpalają, to ciach. O, no, a ja się, słuchajcie, a ja się szarpię, jak to w życiu, całe życie. Dobra, garnek mamy podtegowany. To będzie na makaron. No dzisiaj przepis jest, proszę Państwa, łazanki. Mają być łazanki, więc no to jest taki przepis raczej dla no niezbyt bogatych, tak mnie się wydaje. Chociaż dałem tutaj boczek, powiem Wam. Dałem boczek, bo mówię, no nie ma też co klepać codziennie tej biedy, jednak odrobina luksusu każdemu się należy i tak jak i mi, i Wam, pamiętajcie o tym, nie? Więc jak coś tam chcecie sobie zakupić, ulżyć, coś droższego, no to raz kiedyś można, można też nie za często, słuchajcie, żeby to nie, wysz-, nie weszło w nawyk, bo później wy, wytrzepiecie kartę kredytową, no i mogą być, mogą być, słuchajcie, zaległości cięż-, trudne, później jak gdyby do nadrobienia. Więc chyba lepiej tak, słuchajcie, miałem dać szynkę. Miałem dać szynkę, no ale mówię, no kurde, naprawdę mówię wam, no ludziska po prostu, ci moi obserwujący ten kanał, no już w końcu powiedzą, no ludzie, to u niego jest ciągle taka bieda, ciągle taka bieda, no. I mówię, nie, nie, tym razem absolutnie odbijam właśnie od tej biedy i będzie bogato, będzie bogato. Łazenka, łazanki z boczkiem, niektórzy robią z samą kapustą, no wiem, wiem, wiadomo, nie, no bo to nie jest danie jakby na salony, chociaż powiem wam, ja uwielbiam, uwielbiam od dzieciaka, jednak wychowany na tych, powiem wam, na stołówkach. Tu rzucam, mam przygotowane, powiem wam, u mnie kuchnia to tak jak u tej, u Madzi, u Madzi chyba wiecie, o której, o której myślę, nie? Jednak zaszły zmiany, bardziej tak widzę. Nie wiem, czy dajcie, dajcie w ogóle znak w komentarzach, bo mnie się wydaje, że Jednak tak bardziej profesjonalnie już podchodzę do tematu, jednak lepsza deska, lepsze noże, słuchajcie, jednak droższe jakby te surowce użyte. No to widać, to widać, nie? Dajcie znak. Nie wiem, kurde, trochę dużo dałem tego boczku, powiem wam, no niestety. Ale miałem zamrożone trochę. I też nie wiem tak naprawdę, miałem, nie miałem, słuchajcie, terminów. Wrzuciłem do zamrażarki tak, bo miałem i nie podpisałem i nie wiem, ile ona ta, ile ten boczek tu leżał. Rok, dwa, nie mam pojęcia, ale słuchajcie, no to taki boczek szynkowy, ten lepszy jest, proszę Państwa. Dobra, teraz gary trzeba jakby trochę przetrzemy, od razu zrobimy to. Od razu cebulę. Ale jestem, o rany, ale pryska, słuchajcie, ale pryska. Dobra, wezmę papieru. Tu się jeszcze nic nie gotuje. Łazanki to jest w ogóle ulubione, ulubione, jedno z bardziej ulubionych dań. Jak wyjdą, słuchajcie, jak wyjdą. Nie wiem, co wy myślicie o łazankach. Ciekaw jestem w ogóle, czy są ludzie, którzy nigdy nie jedli łazia- łazanek. Ludzie święci. Ciekawe, czy są tacy ludzie. O matko. Boczek dosyć, powiem wam, tłusty chyba, tak jak ja. Więc trzeba było go... No co trzeba było? <laughs> Trzeba było go odchudzić, tak jak mnie, nie? No wiadomo. Wie, wiecie, że ja się jednak nie odchudziłem, więc chyba z boczkiem zostaje to samo. Dobra, ale koniec tych banaluków. Kroimy cebulę. Cebulka, proszę pana, proszę państwa, musi być. Jestem lekko podłamany, bo no, <laughs> użyję dwie ostatnie moje cebuli. Słuchajcie, nie mam więcej cebuli w domu. Niestety, więc jest, nie jest dobrze, nie jest dobrze, bo w każdym domu jednak ona musi być, musi być. Ja mam tak w ogóle. Jak nie ma cebuli, to jest dramat, to jest dramat. Sól i cebula, o, to musi być. Już chyba bez chleba można się obejść, obejść, ale nie bez, bez cebuli. Nie wiem, co wy myślicie. Naprawdę, cebula, kurczę, tak yy, szczerze mówiąc, bardzo yy, często się jest używana, nie? Do jakichś kotletów, słuchajcie, sałatki, surówki, no nawet łazanki, powiem wam, gołąbki. Kurde, bułka z pieczarkami, no nie wiem, no teraz to tak sobie pykam, pykam, nie? No ale i do rosołu, tak naprawdę, no nie wiem, powiem, że w pięćdziesięciu procentach przepisów, a u mnie to nawet więcej, dlatego, że ja lubię. Kiedy, kiedyś to nawet za, zajadałem się na kanapki, słuchajcie, robiłem sobie cebuli, dopóki nie była taka droga, no bo wiadomo, teraz już jest droga, no to też to już się zrobi jakby taki troszeczkę produkt bardziej luksusowy, nie? No, niecodzienny. Nie wiem ile, ale tutaj w Anglii powiem wam, no około tak funciaka pięć złotych za kilo, nie? To, to, czy to, to jest tanio? Kurde, kiedyś były takie artykuły jak właśnie cebula, sól, nie? Tanie. A teraz już koniec, słuchajcie, skończyła się życiowa promocja. Teraz już za wszystko trzeba ostro, ostro zabulić.
Dobra, ja przerzucę ten, ten, żeby tu było... Bo ten makaron to też nie jest tak na cholera z tą maszynką. Dobra, nie narzekam, ona jest dobra. Dobra, tu już się prawie zaczęło gotować, powiem wam. A zostawię sobie tamte miejsce na ten, na ten boczek, nie? A, jeszcze muszę choro, prze... Jeszcze zapomniałem, muszę kapustę prze ten... Prze... Przegotować, nie? Bo wiecie o tym, że jednak do łazanek musi być kapusta mię-, miękka, miękka. Mam nadzieję, że mi się udało trafić dobrą kapustę. Taką kupiłem w worku, powiem wam. Najlepiej to ja uwielbiam kupić taką kapustę. Zobaczcie, co ja mam. No zobaczcie, no zaraz wam w ogóle powiem walory smakowe, nie? Dobrze, że mam blacik wyczyszczony u mnie, słuchajcie, w kuchni. Z podłogi możecie jeść spokojnie, bez talerzy. Bez talerzy. Dobra, boczek rzucamy, chodźcie tutaj popatrzycie, żeby później też nie było. Słuchajcie, on coś ukrywa na kanale. Nie, nie ma, nie ma. Patrzcie, ile boczku, no. Słuchajcie, jak to mówię, mam to dam. Tu się smaży, oczywiście, pamiętajcie. Kurczę, wezmę nową łyżkę przy was. Słuchajcie, nowa łyżka. Ja pierdzielę, jakie koszta polecą teraz. Miało być tanie danie, a tu nowa łyżka, boczek. Ludzie, ludzie. Ja też jestem, powiem wam, troszeczkę taki nieodpowiedzialny. Jak się rozpędzę, to też jakby, słuchajcie, te finanse zaraz lecą. Nie będę dawał na razie tłuszczu. Nie będę nic dawał, bo wiadomo, no to coś się powinno wytopić. No chyba, że miałem, proszę Państwa, takie szczęście i żem taki y, boczek y, rewelacyjnie kupił. Dobra, gdzie jest garnek? Garnek to będzie rany jedyna, jak się, jak się, słuchajcie, chycił, jak się chycił. Dobra, patrzymy. Patrzymy, jak ta kapusta, czy mnie znowu ożenili, czy mnie nie ożenili. No, nie do końca mi się podoba, że ciągle w tych sklepach nas rąbią, rąbią nas ostro. Mi też nie zależy, żeby, wiecie co, żeby ta kapucha mi... Zobaczę, słuchajcie, przy was ten płyn. No, powiem wam, to jest dobra kapusta, naprawdę. Nie wiem, ale polecam, polecam. Raz, żem kupił normalnie, co ja robiłem? Sała-, sałatkę robiłem, słuchajcie, do ryby. Wiadomo, cebulka, nie? No takie, kurde, badziewie mi sprzedali. Normalnie ona nie była kwaśna, słuchajcie, tylko ona była słona. Wyobrażacie sobie? No tak mnie zrobili w jajo, ale to wiecie, to wy tej firmy nie znajdziecie już, nie wiadomo, oni się już pewnie zawinęli. Ludzi w jajo porobili, no i firma się jak gdyby zawinęła, zawinęła z hajsem, oczywiście, z moim hajsem. Nie wiem, czy też kupiliście tą słabą partię, no to wasz hajs też poleciał. Dobra, wiecie co, ja nie wiem, kurczę, ale ja zrobię tak, nigdy tak nie robiłem.
Ale wezmę, wleję tej wody kwaśnej. Patrzcie, dolałem tej kwaśnej wody i dam zwykłej. Bo to musi się tylko kapusta, patrzcie, przykryć. Nie dawajcie dużo, bo no też, żeby nie stracić tego kwasu. Ludzie, słuchajcie, patrzcie, co się dzieje z tamtą. Zobaczcie, co się z tym boczkiem dzieje. On się miał podsmażać, a z niego się jakaś woda wytapia. Ludziska jedyne. Czyżby znowu mnie orżnęli? No nie no, słuchajcie, ja rozumiem raz dziennie, ale nie dwa. No nie wygląda to na razie imponująco. Dobra, zagotowała się tak. No nie no, słuchajcie, co jest? Kurczę, myślałem, że miałem wrażenie, że mi gaz odłączyli. Powiem wam. Naprawdę to się zaczęło. Na pewno to się nie smaży, to się zaczęło gotować, więc teraz ta woda musi się wygotować. Dobrze, że mam taką dużą patelnię. Miałem wyrzucić, słuchajcie, miałem wyrzucić, a teraz bym miał lipę, lipę, proszę Państwa, a tu jest. Zobaczcie, co z tego boczku, jakby jakaś woda się, ten, nie woda, tylko jakby jakieś mleczko, takie mam wrażenie, nie? Kurde, kiedyś to człowiek kupił te, ten boczek taki u tego, u rzeźnika normalnie. Słuchajcie, i to, i to był boczek, czy, czy jakieś mięso. A teraz człowiek kupi mięso czy coś i się zastanawia, co kupił. Śmiechy śmiechami, ale takie jest. Słuchajcie, takie życie teraz mamy. Cholera, by mi się zagotowało to. No nie mam palnika, słuchajcie, nie mam palnika. Ja chyba sobie zaraz zarzucę po prostu ten garnek tu. On mi się zagatuje, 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 niezłe słowo. A ja wezmę, wrzucę makaron. Słuchajcie, kupiłem taki makaron. Gdzie jest makaron? O Jezu, myślałem, że... Słuchajcie, myślałem, że żem zgubił. Wziąłem taki ten, co myślicie? Powinien być łazankowy, ale zdajcie sobie sprawę, ile kosztuje łazankowy, a ile taki. Ten jest najtańszy w Lidlu. Słuchajcie, ten kosztuje dwadzieścia siedem y, tych pikaczy. Więc bierzcie ten, bo łazankowy w polskim sklepie chyba ponad funta, słuchajcie, ponad funta, więc no nie dajmy się walić, nie dajmy się walić, a łazanki smakują identycznie, naprawdę. Albo można, nie wiem ile kosztuje taki, wiecie, do łazanek. Ludzie, to mi się, no zobaczcie, co się dzieje. Słuchajcie, dobrze, że obserwujecie, co się z tego boczku. Ja już mówię, to zamrożony, ja nie mogę już reklamować, ale powiem wam na świeżo, jak ja bym zobaczył takie coś, wrzucił do jajecznicy, ja bym poszedł do kobiety i powiedział, pani, co pani mi sprzedała w ogóle? To jest, to jest mięso, czy to jest woda z mięsem? Naprawdę, nie wygląda to... Huh, to, to będzie się wytapiać, ludzie. Dobra, podpalam tutaj pod tym małym.
Nie no, jest, ja powiem wam, ostatnio jestem nieodpowiedzialny. No gazu mi idzie tyle w chałupie. Fuh, nie chcę aż patrzeć, naprawdę, nie omijam licznik z daleka. Bo to się źle może skończyć dla mnie. Patrzę na czas, bo ja dzisiaj pół dnia w kuchni. Ale wam się zaraz pochwalę. Nie wiem, czy ten film wyjdzie pierwszy, czy ten drugi. Słuchajcie, dzisiaj robiłem, robiłem krówki. Zobaczcie, już zastygają. No trochę się z nimi, powiem wam, namuczałem, namuczałem, jak to z krówkami. Ale jestem dobry, dobrej myśli z tymi krówkami, powiem wam. Nie, nie chcę wam spoilerować za mocno, ale czekajcie na ten film, chyba że zobaczycie ten film, to wtedy ten zobaczycie później. No wiadomo, nie, nie będziemy się tam rozwijać, rozwijać. Nie no, totalnie słabo ta woda wygląda. Totalnie słabo. Tu się woda nie gotuje. No nie jest dobre, powiem wam, chyba jestem na etapie, że mi kurczę gaz, gaz ten odcinają, bo naprawdę jest słabo z tym gazem. Tutaj słabo, tam słabo. A żreć by się chciało, no nie ma, nie ma. Trzeba czekać, cebulki jeszcze nie rzucę. Ale łazanki to jest taki dosyć prosty przepis, mi się wydaje. Nie wiem, co myślicie, ale ja uwielbiam, no po prostu uwielbiam. Jestem, ja jestem, byłem dzieckiem wychowanym na stołówkach, więc łazanki to była, wiecie, częsta potrawa, no bo nie jest droga, wiadomo, więc pakowali w ludziska, żeby żarły te, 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 te łazany, nie? I się tak po prostu przyzwyczaiłem. Łazanki, tylko powiem wam, chyba jadło się tylko z kapustą, bo boczek to jednak, no już to, to takie, wiecie, boczek to się trzymało na święta, bym powiedział, znaczy, no na pewno na święta. No chyba woda się zaczyna, słuchajcie, wytapiać, wytapiać, parować. Nie wiem, czy te krówki już wrzucić do lodówki, bo mi jeszcze lodówka czaśnie, ale kolor jest krówkowy. Takżem się obawiał, ale zobaczcie, ile wyszło. Nie, no musicie film obejrzeć. Słuchajcie, jakie, jakie ja koszta na te krówki poniosłem. Ma, nawet mi nie mówcie, nawet, nawet nie mówcie. No dużo, dużo, naprawdę dużo poszło, ale mam nadzieję, że słuchajcie, ktoś zobaczy i też sobie takie zrobi krówki, nie? Jeszcze nie, jest test, nie, nie jestem na fazie testowania. Podejrzewam wieczorem albo z rana, słuchajcie, będzie wielki test krówki polskiej. No może i polskiej, nie? Nie wiem, czy krówka jest, słuchajcie, naszym jakby takim narodowym też daniem. Uuu, makaron już się, słuchajcie, kręci. Też wrzucamy makaron, profesjonalnie makaron penne. Też wam pokażę, żebyście widzieli. Nie wiem, czy wy tak w ogóle robicie jak ja makaron. Ja, proszę Państwa, Wyrzucam. Kurde, nie wiem, dam dwa. Słuchajcie, narobię się do tego, będę, będę jadł, będę jadł cały tydzień, a może, może poczęstuję. Słuchajcie, poczęstuję. Ulala, ale tego makaronu wyszło. Ale tego makaronu wyszło, jakbym mieszkał na wsi, słuchajcie, to bym kurom rzucił. A tutaj gdzie ja rzucę? Komu ja rzucę? To trzeba by sąsiadom potem y, poczęstować. Dobra, ja robię tak makaron, że tylko się, słuchajcie, zagotuje, nawet na tej gorącej wodzie, ale jest dosyć dużo, więc zaczekam, niech się on zagotuje i wtedy wyłączam, no i on dochodzi do siebie, nie? Nie no, lekki skandal jest z tym, z tym boczkiem. Lekki skandal, Jezus Maria, za, za siedem piąta, proszę Państwa. Nie to, żebym był jakiś gdzieś drastycznie mocno umówiony, aczkolwiek, słuchajcie, no nie powiem, że mam wychodne, mam wychodne, jak to się mówi. Cebula już się miała smażyć, a tu słuchajcie, woda się nie wytopiła, ludzie jedyni. Etap, czy ja nie włączyłem gazu? Nie, myślałem, że wyłączyłem gaz. Nie, nie włączyłem. Zamieszam to, ale będzie tych łazanek, ulala. W czwartek idę do znajomych, może słuchajcie, zajdę zamiast kawy, wezmę po prostu im ten. Trochę łazanek, co myślicie? Dobra, wyłączam na chwilę, słuchajcie, bo muszę tutaj trochę z tymi garnkami, a wy wiecie, o co chodzi. Oglądamy reklamy, ja tu trochę podsprzątam, nie? Na razie tu się nic nie dzieje. Dobra, już do was wracam, spokojnie. To zaczęło się mi trochę wysmażać. Już jest, zobaczcie, łapie, łapie kolor. Kurczę, nie wiem, czy dać, no trochę dam oleju, bo i tak później będzie trzeba dać do łazanek. To mi się szybciej to podsmaży. No, powiedziałem trochę, słuchajcie, żem wylał prawie pół litra, nie no. Absolutnie w mojej, w mojej kuchni nie ma aż takiej marnacji. Ulala, nic nie mówicie, słuchajcie, a tu, a tu normalnie makaron z garka wys-, wyskakuje, ale cieszę się z tego, no znowu będzie, znowu będzie maszynka, słuchajcie, do mycia. Ale rewelacja, bo ja to, słuchajcie, przestawiam, tu zarzucam na większy ogień, pokryweczka leci. Elegancko. Dobra. Jest jakieś, słuchajcie, światło w tunelu. Jest dla nas szansa. Nie wiem, ile kapusta musi się tam bełtać. Czy ja mam taką michę, żeby to później wszystko zamieszać. Ale już zapach boczku jest, unosi się, unosi się zapach boczku, pięknie. Dobra, damy już tą cebulę. Ale dałem cebuli, hu, hu, hu. Wyszło prawie więcej niż boczku, hu, hu, hu. No i koniec, słuchajcie. Koniec z cebulą w tym domu.
Dobra, będzie, będzie coś z tego, będą z tego ludzie. Tararara, co wy o tym myślicie? Wygląda to może nie, wiadomo, nie zjawiskowo, ale nabiera rumieńców. Wezmę wam, zrobię zbliżenie. U, ale wam zrobię zbliżenie. Patrzcie, jak to wygląda. No i co wy na to? Aha, nie ma biedy, słuchajcie. Nie ma biedy. To już będzie taki z moich tych bardziej luksusowych, nie? Przepisów, wiadomo. Ale słuchajcie, jak też nie macie kasy, raz nie zawsze, nie? Już wam to, już wam to mówiłem, nie ma się też co obawiać takich przepisów. Trzeba dużo mieszać, mieszać. Ja dzisiaj w ogóle mieszam. Najpierw ten karmel, później to. Dobra, robimy przerwę, bo ja muszę do odcedzenia coś naszykować. Słuchajcie, zaraz jestem. Dobra, proszę Państwa, lecimy z tematem, bo jak to mówią, ściemnia się, ściemnia się, tu już ładnie nam doszło. Kapusta też podejrzewam, że już będzie elegancja, nie ma co, nie ma co prądu więcej tracić. Dobra, bierzemy makaronik, to już też wyłączam. Zamieszamy ostatnie, słuchajcie, przemieszanie. Zobaczcie, taki się troszeczkę zrobił podsmażony, ta cebulka też elegancka. Hulala, gorący garnek. Gorący garnek, dobra, wezmę Was tu, przestawię, bo lecimy z tematem. Ja zawsze jak odcedzam, to daję sobie zimną wodę. Cholera, no gorący garnek, gdzieś jakaś ścierka, ścierka jak jest potrzebna, to zawsze ma wy-, wychodne, by chciałem powiedzieć. Ale to nieprawda. Miałem dwa takie fajne te druszlaki, ale powiem Wam, chyba ktoś wpadł na kawkę czy herbatkę, no i jak gdyby mam wrażenie, że patrzcie, że se jeden przytulił. Ulala, dobra, mycie garu będzie za chwilę. Nieważne, odcedzamy, proszę Państwa. Ulala, la, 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 la. Tu się coś porobiło, tu coś się porobiło. Dobra, wszystko jest. Wszystko jest. No tu kawałek cebuli mi poleciał. Całe szczęście, że ja mam w zlewikach czyściutko, słuchajcie, czyściuteńko, więc tak jak już mówiliśmy, u mnie można z podłogi normalnie, proszę Państwa, zajadać. Dobra, tu wziąłem taki wielki gar, wielki gar, żeby wszystko jak gdyby połączyć. No i teraz będziemy, będziemy działać. Podłożę sobie tylko deskę. Pamiętajcie podłożyć sobie deskę, jak dajecie coś gorącego. No, chyba że macie, chyba że macie w planach wymianę tego. Wymianę niebawem blatu. Dobra. Poszło wszystko tu. Słuchajcie, cała esencja. Esencja, ulala. Na razie jeszcze nie dawałem nigdzie grama soli.
I patrzcie, jakby mi się przydała ta do odcedzania. A tu jeszcze te trzy kawałki makaronu. Bo tą kapustę przecież muszę odcedzić. No nie ma, no po prostu. Cholera, no nie mam, no powiem wam. No ktoś po prostu wziął i, i nie oddał. Wziął i nie oddał, no. Załatwił się, jak to się mówi, a nie. Przepraszam. O Jezus Maria. No moje chore plecy, ludziska. Patrzcie, znalazłem jednak. Cofam, cofam moje pomówienia wcześniejsze. Jednak to było moje niedopatrzenie. Dobra, odcedzamy kapustkę. Tutaj, proszę Państwa, patrzcie, patrzcie, jak to się robi, żebyście też mogli, a nie jakieś tam seriale, patrzycie. Seriale, tu jest, słuchajcie, tu jest prawdziwe życie. Dobra, to się wszystko musi poodcedzać. Para leci, więc dobry, dobry temat. Tu mam to wrzucone, słuchajcie. Dobra, to trochę wystygnie i wracamy, wracamy do reklamy. Dobrze, proszę Państwa, ja już powróciłem dla Was, to moment, a gdybyście wiedzieli, gdzie ja byłem, co robiłem, wola boska, ale elegancja, mi się wszystko już odcedziło. Wezmę trochę jeszcze, a nie, już prawie suchutkie, ale kapuchy poszło. Dajemy makarones, makarones, wszystko, proszę Państwa, mieszamy, mieszamy. Mieszamy w garach dzisiaj. No, można użyć tej, ulala, jak się stegowało, słuchajcie, jak się tutaj, zobaczcie, stegowało. Trzeba będzie trochę chyba, mało tłuszczu jest, a tłuszcz, jak, jak wszyscy wiemy, jest nośnikiem czego? Czego? No, mam nadzieję, że ktoś na tym kanale zareaguje w sekcji komentarzy. Ulala, ale jest, jest dużo wkładu, proszę Państwa, jest bardzo, bardzo dużo wkładu, więc trzeba będzie jednak ten wszystki makaron tu załadować. Cholera, będzie trzeba, powiem Wam, będzie trzeba mrozić, trzeba będzie mrozić. Trochę mi się to pokleiło. Może nie dam wszystkiego. Zobaczymy teraz, jak to wygląda. Nie, trzeba dać trochę oleju, bo tu jest pustynia, proszę Państwa, tu jest pustynia, ale jeszcze, jeszcze zabełtam, zabełtam. Dużo kapuchy, dużo wszystkiego. I widzicie, nie trzeba ludziska kupować makaronu wcale drogiego. Łazanki można na takim, nie wiem, no niby jest napisane, że to penne, słuchajcie. Nie wiem, czy to koło włoskiego penne leżało.
Dobra, czas by było to spróbować. Co tu by trzeba było dorzucić, ale jest, no jest za bogato, jest za bogato. To nie są łazanki. Wezmę tak, skosztuję, nie będę z całego, z, całego, z całego gara, żeby mi tam później nie było, że ludzie, słuchajcie, obrzydzenie, wie, obrzydzenie wzięli, spróbujemy. No, trochę wkładu. Mm. O, o rany boskie, jakie kwaśne, o matko. O matko. Ludzie święci, jak one kwaśne, trzeba będzie. Dołożę trochę tego makaronu, a to zostawię na zupę. Kwaśne są, że aż ryj wykręca, powiem wam. Nie każdy lubi. Ja takie lubię. Trzeba dodać trochę jednak oleju, bo jest tu za sucho, za sucho. Zawsze dolejcie trochę oleju. No nie za wiele, wiadomo, no wiadomo, słuchajcie, no wszyscy jesteśmy, jesteśmy na diecie, żeby też nie było, że, że tu nawalicie. Na kwaśność on jest, one są, powiem wam, przepyszne. Tu może być, ale dużo jest. Zobaczcie, ile kapusty, no. Ja pierdzielę. Dajemy, dajemy soli i pieprzu. Najważniejsze, proszę Państwa. No nie to, że najważniejsze, najważniejsze to jest chyba kapusta. Ale czarny pieprz jest też bardzo ważny w łazankach. No, wedle uznania też, bo może wy nie lubicie. Ja to tam lubię. Kwas mu musi mi ryj wykręcać i pieprz jeszcze go przyjarać. To wtedy są normalnie najlepsze, proszę Państwa, łazany. Najlepsze. Ale wy macie ze mną tu gotowanie. Słuchajcie, już na pewno pojedliście, pojedliście z tego gara, bo widzę, że mi tutaj troszeczkę, mam wrażenie, schodzi. Nie wiem, nie wiem. Dobra, spróbujemy teraz to. No nie, no teraz to, to już będzie, musi być bajka. O matko jedyna, no nie no. Mm. No nie, powiem wam, przeszłem samego siebie. Po prostu przeszłem samego siebie. Co ja wam powiem? Przepyszne łazanki. Przepyszne. No, no ale ludziska, jakby to, to jestem na diecie, gdyby ktoś pytał, nie? O matko, jakie dobra. Ale pyszne, muszę sobie zagrzać. Dobra. Jeszcze wam zrobię na koniec taką prezentację piękną. Ale to by było na tyle, słuchajcie. Jeżeli chcecie zrobić sobie takie przepyszne łazanki, to śmiało, nie krępujcie się, nie krępujcie się, nie patrzcie na, na rodzinę, na sąsiadów. Śmiało, naprawdę. Pycha, mor, pycha, pycha w gębie, pycha w gębie. Mm.
Pozycja. Dobra, trzymajcie się. Sekcja komentarzy wasza. Sekcja komentarzy jak zwykle jest wasza. Ja to dzisiaj się tak narobiłem, że ula boska, nie wiem, czy widzieliście. Kurde, czy ja wyciągnę. Dzisiaj jeszcze robiłem te. Słuchajcie, patrzcie. Krówka była robiona. Ula boska, nieźle, co? Nie wiem, chyba wam pokazywałem, ale już mam lekkie dziury. Dziury mam w głowie. Dobra, trzymajcie się, jak, tak jak mówiłem, sekcja komentarzy jest wasza, a ja po prostu zapraszam, zapraszam do gara. Pozdro.